Spróbuj wydać wszystkiego. No to.
Proszę Państwa, pierwsze wyjście na taras. Krótkie porcięta.
Tylko tu jest mokro, tylko uważaj, bo to jeszcze nie wyschło.
To nic, w ogóle mi to nie przeszkadza. E, jak już pewnie wiecie, Barbara wyszykowała e, nasz taras. E, jest po prostu cudownie. Cały ogród w ogóle jest bajkowy. Jest przepięknie. W tym roku mamy, o tutaj jakieś takie, takie jak to, krzaczory takie jakieś.
Strasznie mi się to podoba. Nie wiem, ale to jest świetnie to wygląda.
I mamy mniej kwiatków, ale jest więcej krzaczorów. Mamy kawkę, jest po prostu cudownie.
Znaczy mniej. Nie. W tej części mamy tyle samo co zawsze, bo na dole też mamy kwiaty. Tylko nie mamy tam przy oczku kwiatów.
Mhm, to nic. Wow. Ale czad. No pierwszy raz w tym sezonie i mamy jeszcze w ogóle wymienioną wodę w oczku.
Ta podłoga wydawała mi się myta trzy razy chyba i jeszcze później się z węża tu polałam wodę i ty, to jeszcze ściąga.
I dalej brud.
I dalej czuję pod palcami, że jest taki ten pyłek taki, wiesz?
Aha.
No ale to już tam idealnie to nie będzie, w końcu to jest taras, ale jest super. Jest super, super.
<clears throat> Ale mi się dobrze jechało.
No tak się nie dziwię wcale.
<clears throat> Mimo że przez wioski. Wyjechałem z zasięgiem, miałem tankować w ogóle, ale stwierdziłem, dobra, trochę się śpieszę, to pojechałem. Wyjechałem z zasięgiem chyba dwieście czterdzieści, wróciłem z zasięgiem dwieście piętnaście.
Aha.
A spalanie cztery i pół litra na sto. No ale wiochami, nie?
A ja właśnie tam... Ja tu właśnie na oparach chyba jeszcze, więc...
Więc.
<laughs> Więc wiesz, mógłbyś mi tam podjechać.
Mhm. Trysnąć.
Mhm.
Oho, już się tutaj jakaś menda czai. O, chociaż jedno. To są te, co...
Jak zapalimy...
O, o! Mokro, dobra.
Jak zapalimy te lampki wieczorem, to myślę, że padniemy, klękniemy po prostu. Jak sobie przypomnimy, jak spalimy, bo mogliśmy zapomnieć przez zimę, nie?
Myślę, że... <clears throat> Tak. No. Ale cudnie. Jeju.
Wiesz, jak będzie pięknie z tym namiotem?
Myślę, że tak.
Naprawdę super. I wszyscy spokojnie zjedzą, kulturalnie, elegancko przy stole, bez jakiejś rzeźby, tylko po prostu będzie jak należy.
Mhm. Bez ciśnienia, że już, no.
Zobaczysz.
Mhm.
Będzie super.
Ekstra.
A tam zrobimy alternatywny kącik, tam postawimy głośnik, tam się później pewnie przeniesiemy, po tym jak już wszyscy będą chcieli odejść od stołu.
Mhm.
No, bajecznie.
Myślę, że tak. Cudownie. Po prostu.
Mhm.
Jechałem właśnie z myślą, jak i wysłałeś zdjęcia, to jechałem już z myślą, że zaraz coś zjem i tutaj pijemy kawę.
Mhm.
No dobrze, że pojechałem. Było bardzo przyjemnie. Zresztą zaraz Ci opowiem wszystko. A Państwu może, może ja ten film, bo to jest taki samochód, no, znaczący dla historii motoryzacji, to może wrzucę na ten kanał też.
Żebyście Państwo wiedzieli, o co mi chodzi, bo przejażdżka była w fotelu teściowej, więc czujcie się y, zainteresowani.
<laughs> Zaproszeni czy co?
Tak, zaproszeni na fotel teściowej, tak.
<laughs>
<clears throat> Zapraszam Was z Bogdanem. Ja i Bogdan zapraszamy. A tak w ogóle to to jest Bogdan, który jest autorem y, muzyki na naszym kanale i zapomniałem wspomnieć o tym na, na tym filmie, <clears throat> ale będziemy, będę to musiał napisać.
Właśnie. Hmm. Tak.
Właśnie, to jest ten Bogdan, który, którego muzykę puszczamy u nas na kanale. O.
Znaczy na tym kanale od niedawna. Były takie momenty wcześniej, potem ja zapomniałam o tym. Jak zmieniałam telefony, to nie miałam tych kawałków, ale teraz ostatnio już też tylko tego używamy.
Mhm. To na YouTubie nazywa się Kaniuk Music, jeśli chcielibyście. O, miau, gdzie jesteś? Idziesz?
Oby znowu tu czegoś nie niósł, bo jak znowu trzeba drzwi przed nim zamykać, bo przecież będzie do domu wnosił, no.
Nie, na pusto idzie. Tam mam dla ugryzia tą miskę, to może go...
Kocham cię.
Hej, hej, hej.
No, on będzie już jeść pewnie. Co tam, Klarciu, mówiłaś?
Przygotuj się, bo za chwilę wyjdę.
Dobra, idę po tą miskę, bo on to tam rozpaprze, a ja to chcę ugryziowi dać, dobra?
Mhm. No, to jest gotowe.
Wow! Nie no, cudnie.
Uuu, to już jakaś wersja letnia wjechała.
Fiu, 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 fiu.
I rzęsy żółte. Czy Matylda o tym wie?
Żż, pokaż, pokaż. Pokaż, Klarucha.
Nie.
Nie, a Matylda zaraz wróci. Będzie wrzask.
Eno, eno.
Będzie się darła, dobra.
Nie będzie się darło, bo my
Dobra, idę po tą michę.
Będzie się darła.
pojedziemy do sklepu.
Ona zaraz przyjdzie.
Co tam, Kitson? Ej, co to tak bzyczy?
No mucha jest na górze. Stoi.
A nie, dobra, piec na dole jeszcze. Dogrzewa wodę, okej. It's okay, baby. A, to ty! Bo tu osę mamy jakąś.
Nie, mucha. Ja ją...
Nie, osę też mamy.
Jak to?
Osa też jest, no, wpadła osa, uważaj. Chodź, chodź na taras. Wyleci zaraz.
O, nie wiem, bo dzisiaj nie wyszło, jak tam było więcej wody. To nic, wyschniesz, nie stresuj się. Zaraz Matylda przyjdzie i spadamy.
<clears throat> Gdzie spadać?
Do sklepu.
Do miasta.
Uuu, jak do sklepu, to ty od razu inaczej to wymawiasz.
Okej.
No właśnie, jak pójdziemy do sklepu, bo mam pieniądze.
No co chcesz kupić?
No.
Jakby były takie tusze, to sama bym wam kupiła, ale już dawno nie widziałam.
I pewno sobie kupiłam, to była kolekcja Jazzy.
No to, ale to było trzy lata temu.
Nie, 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 żadne Gen Z.
Ale i chodzi o kolekcję kosmetyków, uspokój się.
I, aha, no dobra, wiem, wiem. Okej, dobrze.
Słuchaj, najpierw to, yy, to nie wiem, idziemy. O, patrz, jaki blaszek.
Wróbelek. Nie bój się, stary. Aha, spieprzył.
Nie, on do jedzenia idzie. A, widzisz?
Weź.
Na okrętkę, ale idzie.
No i dobra, niech je. <clears throat> Chyba dużo mu nie zeżre, nie?
Mm. Chyba nie.
O, jak się czai tam.
Już go coś wystraszyło.
Ale tu mamy raj po prostu.
Mhm.
Raj na ziemi.
Nie właź w tą kałużę.
Nie, Klarucha?
Ja podaję. Gol! Ja. Gol!
Ojejku.
Będę, właśnie będę mogła sobie kupić coś za, za, za twoje pieniądze?
Ale właśnie, coś, Klara, nie.
Nie, powiem nie, bo ja, ja na razie jestem, naprawdę, jadę, załatwiam sprawę, wracam i chcę się cieszyć tutaj, robić różne rzeczy jeszcze w domu.
Na siłę wydawanie to nie.
Nie tracić czasu na, wiesz, łażenie po sklepach.
Dobra.
Przyjdzie czas po tej komunii, jak to szaleństwo się skończy, a na razie to ja chcę się skupić na tym, co jest na bieżąco, dobra?
Mhm, mhm. Czuję czy nie? A, czekaj, bo on tutaj miał tą swoją... I leży mu. Już mu chyba puchnie.
Myszka?
No.
Nie.
Jest, jest.
Ano. Ale to jest kret.
Nie. Nornica chyba.
Nornica?
Tak.
A to możesz wziąć do szkoły, jutro będziesz miała zagadkę przyrodniczą, chciałaś mieć.
Bierzesz ją? Dawaj piórnik, to ci ją włożę.
Słoik ci włożymy.
Nie.
<laughs> No, chciałaś mieć zagadkę przyrodniczą do szkoły na jutro.
Nie.
Ale wezmę bez.
Dobra.
Bez to prosty.
<clears throat> Wracam do kawki.
<laughs> Tak. A takie byś, to byś zrobiła szał po prostu w klasie.
Szału.
<laughs> A jakbym wzięła to, to tutaj by było na mnie.